No witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony wasz ulubiony youtuber Grom, no i powrót wielki na YouTube'a po tylu latach. No na razie zaczniemy skromnie, no z Terrarią, no. Mój pierwszy raz, pierwszy jej dotyk, tak naprawdę. Nigdy wcześniej nie oglądałem gameplayów z Terrarii, no może 2-3 odcinki kiedyś tam mi się zdarzyło obejrzeć, chociaż nigdy w nią nie grałem i to będzie mój naprawdę pierwszy raz, więc jestem ciekaw, jak mi to pójdzie. W ogóle w to nie grałem, już stworzyłem tutaj postać na poziomie średnim, mam nadzieję, że dobrze to wybrałem. Więc zobaczymy. No i oczywiście też jakieś tutaj wyjaśnienia też będą, może w tym odcinku, może kiedy indziej. No na razie chciałbym już zacząć tę grę. Dobra, to chyba tutaj, tak. Ulubione część, dobra. Nie będę patrzył, powinienem to... No to duży świat. Co my tu mamy? Skopiuj ziarno. Jakby ktoś chciał, tutaj jest ziarno świata i tyle. Dobra, gramy. Resetowo. To jest naprawdę mój pierwszy raz. Nigdy wcześniej nie wchodziłem do tej gry. Dobra, no i co my tu mamy? To się tak robi, tak? Tak. Dobra, no. A, dobra, tutaj mamy topór, kilof, miecz. No dobra, no to zbierzemy chyba sobie najpierw drewno. No nie chcę żołędzia. No, tak się powinno robić, dobra. Nie, to naprawdę jest moja pierwsza przygoda z Terrarią. Nigdy to chyba... A, źle chyba <laughs> zrobiłem. To jest moja pierwsza gra. Nie wiem, co tu się robi kompletnie. Nie wiem. Słyszałem, że tu jest tyle elementów po prostu, że ja sam nie wiem, czy... O, czekajcie, muszę sobie przesunąć mikrofon trochę, <laughs> bo nie widzę mapy. No dobra, i co ja mogę z tego zrobić? Radość, zwiększa szybkość. No nie, nie o to mi chodzi. Gdzie jest inwentory? Tu jest mapa. Przewodnik set. O, kim ty jesteś, człowieku? Zbyszek doświadcza posiekany przez zielony szlam. Kim ty jesteś, set? Chyba nie ma tutaj full damage, nie. Kim ty jesteś? Ponoć ktoś jest... Jest ktoś, kto ci powie, jak tutaj przeżyć. Chwilę, nie, przecież to ja. No. Szczęście. Brak domu to dla mnie nic nowego, ale chętnie bym wprowadził jakieś zmiany. Cała ta przestrzeń tylko dla mnie. Naprawdę dziękuję, las to fajne miejsce. Lubię wędrówki po tutejszych szlakach. No dobra, o co chodzi z tym tworzeniem? Umieść tutaj materiał. O! No, mogę pochodnie zrobić. Mogę, czy nie mogę? Ue, naprawdę ja to... A, tutaj żel potrzebuję do tego, dobra. Więc jednak nic nie mogę zrobić. Dobra, mogę już tworzyć samemu. A, nie. Jeśli... Już wiem, co zrobiłem źle.
Dobra, zablokowałem się tu. No dobra, czyli ty mi pomagasz tworzyć? Tak to mam rozumieć? Dobra, bo ja muszę się ciebie przesunąć, ponieważ tutaj jest to. Ech, dobra. Muszę się wydostać stąd. Mogę sobie tutaj tak położyć? No mogę. Dobra. Muszę się przybliżyć. Chyba? Dobra. Dobra, mogę skakać chociaż tyle dobrego. No, chcę to wziąć sobie. Nie mogę? What? Nie kumam. Dobra, nieważne. Tworzenie. Tutaj mogę tworzyć jakieś rzeczy. A co mogę z żołędzia zrobić? Ametystowy żołądź klejnotowy. Dobra. Na razie widzę, że tutaj jest naprawdę masa rzeczy, których nie pojmuję, ale mam nadzieję, że po drodze mi się uda tutaj coś zrozumieć z tej gry. Dobra, blok ziemi tutaj położę. Zrobię sobie tutaj taką... No, chcę się stąd Tu coś mi przeszkadza? Tak. Jeszcze coś? Blok ziemi. Dobra. No, połóż, połóż, połóż. No. Dobra, wydostanę się stąd. No i tutaj coś mogę. Kamienne bloki. No dobra. No to zbiorę sobie, no co tam. No to chyba mogę zebrać. Macewa. Tutaj jest mapa, dobra. Coś tutaj robią jeszcze te przyciski? Nie, to mogę sobie wyrzucić. Dobra. O, dobra, tędy powinienem pójść. No i wracając, no przepraszam <laughs> za w skrócie wszystkie moje taką przerwę wielką. Teraz dopiero, no niedawno znowu mnie wzięło. Mam nadzieję, że to się jakoś dobrze nagrywa. Nie mam podglądu, nie mam drugiej. O, to jest ten szlam, dobra. O Jezu. Boże. Chyba źle to mi się wyszło. Ale dobra, chyba nie wyrzucił żadnego żalu? Nie, nie wyrzucił nic. No, pójdziemy w lewą stronę, no. O, tutaj chyba są jakieś surowce. Mam taką nadzieję. Dobra, więc... O, ruda żelaza. Chyba to coś Tego. Znaczy na pewno to jest lepsze, będę mógł chyba z tego narzędzia zrobić, przynajmniej będą lepsze chyba od miedzianych. Ale węgla potrzebuję do tego. No chyba, że to się czymś innym to wszystko robi. Boże, ja naprawdę nie jestem w ogóle wtajemniczony w tę grę przez nikogo, ani przez samego siebie. Nigdy nie patrzyłem. O, dobra, tam jest kolejny slime. Może ty mi wypuścisz trochę tego żelu? A, akurat życie chyba mi się... O, nie, dostaję żel, dobra. Po prostu... Nasiona dziennice. Dobra, chyba mogę... Dobra, posadzę to i tyle. Blok ziemi. Noc się robi. Chyba zbyt dużo nie zrobiłem jak na ten moment. Dobra. Będę służyć tworzenie. Mogę sobie przesunąć tą mapę? No niezbyt. Dobra. No to chcę pochodnie chyba wpierw, bo ciemno tu się robi. No. No mam chyba jakiś żel. No mam żel. Okno tworzenia. Tworzenie. To tworzę to, czy nie tworzę? A, dobra, jednak nie muszę z nim gadać. Dobra, teraz zrobiłem. A jak wcisnę shift, to mi się zrobią wszystkie? Nie, po prostu mi się zrobi więcej tego. No dobra. A pod którym mogę to włączyć? A, escape, dobra. <laughs> O Boże. Dobra, rude żelazo sobie gdzieś schowam, kamienny blok też. Drewno, no nie no, zostawię tutaj żołądź, chyba nie będzie mi potrzebny blok ziemi, pewnie też nie. Ale pochodnie sobie zostawię. Mogę to postawić, czy niezbyt? O, mogę stawiać, ale to na ziemi. Myślałem, że tak jak... Oj, ciemno. A, tutaj... Nie wiem, czego szukam teraz. Nie wiem, że chyba coś powinienem zbudować tutaj przed tym, jak się zrobi już noc. Bo tutaj też pewnie potwory się będą respić. A ciebie powinienem jakoś móc uwolnić. No nie mogę. A jednak kilofem, dobra. No i dobra, uwolniłem cię stąd. Dobra, tutaj ja akurat... Dobra.
No i wracając do głównego mojego wątku. No to z góry akurat przepraszam wszystkich, którzy naprawdę liczyli, że będę już na stałe tak nagrywać, bo chcę na stałe nagrywać. Ale niestety, no, poszło jak poszło to wszystko. W nie tą stronę, w jaką bym chciał sam też, żeby to poszło. Chyba jakieś potwory się pojawiły na górze. Na górze. Dobra, na razie tam nie idę. Gliniany blok. Nie wiem, w ogóle nie wiem, <laughs> co ja tu mam zrobić właściwie. Dobra, no zobaczę, co mogę stworzyć. Zwiększa regenerację życia, gdy gracz znajduje się w pobliżu ogniska. Pochodnia razy 5. No mam 6 pochodni, chyba mogę sobie to stworzyć. A nie, tu jest stół do warsztatu. O! I na górę sobie pójdę tak to. Zrobię sobie chyba tutaj szczerze jakieś wyjście takie sensowne, żeby móc się tutaj jakoś poruszać góra-dół. Nie żeby musiał cały czas bloki, bo to tylko marnotrawstwo jest czasu tak naprawdę, a nie chcę wam marnować ani sobie czasu. Mam nadzieję, pewnie już weterani Terrarii mnie zjedzą, ale ja to robię sam dla samego siebie też, ponieważ zawsze mnie ciekawiła Terraria i jak ona w ogóle, jak to wygląda z tym wszystkim, bo też znam paru zapaleńców Terrarii, zawsze przekonywali mnie do niej, ale dopiero teraz tak postanowiłem sobie spróbować ją. O, nie ma, za mało miejsca na pochodnie, czy... Za mało miejsca chyba. Więc tutaj gdzieś może postawię tą pochodnię i tyle. To są te potwory. O, one wiedzą, że ja tu jestem, czy niezbyt? Chyba nie zamierzają tutaj mnie zaatakować. O! Ty nie kombinuj, jak zejść na dół. A jednak mogę położyć na ścianie. Nie wiem, <laughs> dlaczego wcześniej nie mogłem. No dobra, te potwory chyba na pewno idą w moją stronę. Albo chociaż próbują. Ale coś im nie wychodzi. No, kamienne bloki. Dobra, na razie tutaj zrobię taką kryjówkę po prostu. No, tutaj na razie. Zombie. Ty też jesteś zombie, a to co to jest? Demoniczne oko, 60 HP. Chyba to jest dużo. Dobra, tutaj sobie tak po prostu to wyrównam, żeby to jakoś wyglądało. I na razie to będzie moja kryjówka. Idziesz w moją stronę, czy nie? No nie, po prostu jesteś głupi. AI. Albo nie, idziesz w moją stronę. Możesz skakać.
Pójdziesz to czy nie? Bo się zaczynam trochę denerwować, ale chyba na razie nie zamierzasz mi zrobić krzywdy, prawda? Albo jednak zamierzasz. Czy mogę tego użyć? No jak mam tego użyć? Dobra, jednak się tobą zajmę najpierw. O Jezu. Ja ci naprawdę mało robię. No dobra, będę tak cię tutaj na razie wykańczał po prostu. O Boże, jakie ty obrażenia mi robisz. Chyba źle naprawdę zacząłem. Miedź, żel. Dobra. Okno tworzenia. Co ja mogę stworzyć? Kamienna ściana, możesz umieścić. Drewniany miecz, nie. Drewniany łuk też nie. Piec. O, to mi się przyda. Kamienny blok. Pochodnia razy 3. Dobra, mam. Kamienne bloki też mam, dobra. Piec, bo chcę chyba sobie przetopić to. Żelazna sztabka, można... O! Z trzech rud żelaza, dobra. Miedziana moneta. Nie, chyba na razie to nie jest mi potrzebne. Kufer, drewniana wędka. Nie. Żelazne kowadło. O, to jest... Dobra, z tego mogę zrobić jakieś narzędzia żelazne. Tutaj kolejny zombie, ale to już chyba... Nie wiem, czy będzie silniejszy, czy słabszy. Akurat kamienne bloki sobie też... O, ruda żelaza tu jest jeszcze przy okazji. Bardzo dobrze. O, nie wiem, ile ja chcę nagrywać. <laughs> Chyba po prostu spędzimy, zrobimy tutaj jeszcze parę rzeczy. Znaczy, najpierw zobaczę po prostu, jak to wygląda ta gra. Dobra, bo chcę na pewno kowadło. Łe, chcę do ręki akurat. Dobra. Umieszczę to kowadło gdzieś. No, nie, nie mogę tutaj. Tutaj umieszczę. I co ja teraz mogę robić? Ekran tworzenia. Po prostu mi pokazuje to, co mogę obecnie zrobić. Mogę strzały zrobić. A mogę łuk zrobić? Mogę zrobić łuk. Lubię łuki. Wezmę sobie tutaj. Szybko strzały też potrzebuję. 50 strzał na razie mi starczy chyba. No, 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 chodźcie tu, chodźcie. Ja już tutaj na was czekam. Chyba dopiero... No, jeszcze chyba trochę minie, zanim dzień nastanie. Dobra, dopóki oni tutaj nie schodzą. O, zejdziecie? Nie, na razie nie. I dobrze. Na razie chcę sobie tą rudę z żelaza całą pozbierać. Co tutaj jest?
I zacznę z nimi walczyć powoli, jak tylko tutaj zajdą bardziej niżej. No, na pewno mi coś tutaj nie wychodzi. Znaczy, na razie jestem z siebie dumny, że w miarę ogarniam trochę ten crafting, chociaż nie, nadal nie do końca. O, dobra. Dobra, chodź tu. Rozstrzelam was. Dobra, nawet spore obrażenia ten łuk robi. Pochodnie. Srebro, miedź. Pokażcie mi to w ekwipunku. Kamienny blok, ruda żelaza, blok ziemi. A to już ode mnie. O, monety. A mogę tutaj sobie amunicję włożyć, tak? No dobra. To dziękuję bardzo. O, mogę robić ogniste strzały. Też fajnie. A jak zrobię więcej sztabek, to coś mogę zrobić. Chyba muszę podejść bardziej tutaj. Albo nie, po prostu. O, dobra, teraz już mam żelazny. Bo ile mój miecz robi? Miedziany, krótki miecz. Miedziany pałasz, wysoka szybkość, przeciętny odrzut. Słaby odrzut, bardzo wysoka. Myślę. Nie no, żelazny łuk? Serio? Nie no, najpierw sobie zrobię żelazny miecz. To chyba mogę wrzucić jakoś? A, wrzuciłem. Jedna miedź. Nie wiem skąd. Pewnie z dropu. Dobra, o, zaklinowałem się tu. Dobra, nie żyjesz. Ale mam coś tak słabo z tym HP. Jakąś zbroję by mi się przydało zrobić, chociaż nie wiem do końca jak. Boże, co to tam? O, mapa wszystko zasłania. Mogę ją jakoś schować? Nie. Którymś klawiszem poklikam i zobaczę, co... Który klawisz pozwoli. Nie wiem, co zrobiłem. Nie, chyba nie dam rady jakoś. Pewnie jakoś się da to schować, ale no na razie mi się może to przydać. Co to idzie? Zombie kolejne. A dobra tam. Ja tutaj chcę sobie trochę miejsca zrobić. Może tutaj kufer też zrobię. Gliniany blok. Nie, pochodnia. Postawimy tutaj. Lecimy za... O Jezu. Dobra. No łap.
Kurde, jakie one obrażenia robią. Chyba muszę zbroję jakąś zrobić, czy coś w tym stylu. Dobra, sobie tutaj może zrobię to wyjście na powierzchnię też. Nie wiem, na ile tutaj kratek muszę to zrobić. Dobra, 3 kratki wysokości. Coś tam wybucha magicznie. O, dobra, już dzień się zbliża. No i powoli zaczynam kumać zasady gry. Ale jestem ciekaw, jak mi to później pójdzie. Bo na pewno to jest seria długoterminowa, żebym mógł wrócić jakoś do tego nagrywania i też przy okazji znowu nauczył się komentować grę. Ponieważ mój komentarz jest obecnie na bardzo niskim poziomie i mi się to nie podoba. Akurat też drewno jest, będzie mi chyba więcej drewna potrzebne, jakbym chciał tutaj cokolwiek, na pewno będę chciał coś zacząć tutaj budować. Dobra, tutaj. No, weźmiemy ten blok ziemi. No, co to? Ej, no wy, no co wy robicie? Dobra, muszę najpierw ściąć to drzewo chyba. Zanim tą ziemię rozkopę. No, na pewno, tak, dobra. Dobra, mam już tutaj swoje wyjście na powierzchnię. Położę tutaj parę pochodni, żeby było jasno. Znaczy zaraz dzień będzie, tak czy owak. Nie, tam chciałem. No, połóż. Dobra, a, to na wysoko... Dobra, na wysokość, na takiej wysokości. <laughs> O, za nisko tutaj zrobiłem. Dobra, blok ziemi. Dobra, okno tworzenia. Co ja tu mogę tak dosłownie? Gliniany garnek, miska, różowy wazon. To na pewno to wszystko to są pewnie elementy dekoracyjne. Na razie to ja bym chciał drewniana ściana, kamienna ściana. O! Kamienną ścianę bym chciał potworzyć. 48, dobra. To jest gliniany blok. Na razie to też sobie tutaj schowam, to też. Drewno sobie też tutaj schowam. To wezmę sobie na piątkę. I zaczniemy coś tutaj może kombinować już. Mogę drzwi zrobić. Nie pomyślałem, że mogłem od razu drzwi sobie zrobić. Oj, co tak zacięło mnie? Dobra. O, od razu już jakoś lepiej z tym slime'em. Mieć żel. Pasuje mi to. Drzwi, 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 drzwi. Dobra. Gdzie są drzwi? Tu są drzwi. No dwie pary, na obydwie strony, tu i tu. A tutaj sobie chyba to zamuruję, to wejście po prostu. No, chodź. Dobra. I drzwi od razu sobie wezmę do ekwipunku, na szóstkę. Dobra, o i tutaj. Czy tu mogę od razu położyć? Nie.
Mogę położyć czy nie w końcu? No, no, halo. Może nie mogę? A to jest jako ściana, no tak. A, dopiero tutaj nie. Ły, czym ty jesteś? Fioletowy szlam. Oj. Zdychaj. Pewnie marnuję teraz bardzo dużo strzał. No dobra, nie jest źle z tą regeneracją. Nie no, to jest jako ściana, więc... A mogę zrobić tu podłogę? Bo ja tu wpadnę, tak. A to podłogę chyba muszę zrobić, prawda? Okno tworzenia. Drewniana ściana, kamienny blok, można umieścić materiał. Ściana ziemi, żelazna cegła. No na razie tutaj to... Znak sztuk warsztatu. No nie wiem. O, tutaj mogę zrobić te drewniane rzeczy, dobra, warto wiedzieć. Kamienne bloki. Te kamienne bloki mogę zrobić. A mogę z nich zrobić sobie tutaj na przykład. No tak, mogę tutaj sobie zrobić tak od... No nadal nie mogę położyć. Nie wiem, jak to działa do końca. Dlaczego nie mogę umieścić? Ale dobra. Nie było tematu. Trzeba przynęty, żeby łowić ryby. A skąd mam tą przynętę całą wziąć? Dobra, na razie muszę tutaj pomyśleć. Potrzebuję więcej drewna na pewno. A może nie. No, jeszcze jedno drzewo. Wydobędę. Prowizoryczna na razie tam jakaś zabudowa stoi moja. Nic ciekawego. Może powinienem jednak przed nagraniem <laughs> sobie tutaj popatrzeć, jak to wszystko działa. Otwórz bestiariusz. Co my tu mamy właściwie? Robak, wiewiórka, przewodnik. Zombie, zombie, zombie. Dobra, już te zombie to widziałem. A ile to jest właściwie tych potworów?
58? Nie. Dobra. Tu jest ponad pół tysiąca różnych przeciwników. Dobra, dziękuję bardzo za tą informację. No dobra, no. Lecę po żelazo. Muszę znaleźć jakieś. No. Powinienem gdzieś się zacząć kopać w dół. Albo poodkrywać też tutaj tą okolicę. Co my tutaj mamy? Pochodnie. Mam jakieś kamienne bloki? No mam. Jeszcze za nisko? O, nie, tabem po prostu sobie powiększam tą mapę. Nieważne. Blok ziemi. Dobra. I co my tutaj? Lina. A czy dzięki linie nie mogę... A, zostało mi tylko 9 strzału. Dobra. Znaczy przy pomocy liny... Dobra, mogę się po niej poruszać. A, tab wyłączyć. Czy tą linę mogę tutaj zrzucić? A, mogę tutaj ją przyczepić. A, dobra, czyli tak działa lina. Dobra. Dobra. Warto wiedzieć, naprawdę. Dobra, tutaj sobie umieszczę. No halo. O, dobra. Ciekawie to działa wszystko? Mógłbym tak powiedzieć? <laughs> Nadal nie, w ogóle nie rozumiem. <laughs> Nie, musiałbym posiedzieć nad tym. Przepraszam, że tak mało gadam, ale po prostu staram się zrozumieć, jak to wszystko działa. Co ja tu powinienem zrobić, ale chyba najpierw powinienem właśnie pozbierać surowce jakieś. Co my tu mamy? Co to jest właściwie? Ruda cyna, dobra. Pewnie się na coś też przyda cyna. Razem, czekaj, miedź i cyna dawała brąz, jak z tego co pamiętam w niektórych. Czyli jakbym zdobył miedź jako złoża. O, królik. Ale może najpierw zajmę się tym slime'em, co tam jest. O, Zbyszek. O, dobra, chyba jednak tak nie mogę zrobić.
Miecz. No i chodź tu. Dobra, srebro, miedź. Zabiłem królika. Czy coś mi to dało? Nie wiem. Dobra, no. Na razie pierwsze moje wrażenia z tej gry są zaskakujące. Jak bardzo jestem nieumiejętny w tej grze i jak bardzo niczego nie rozumiem. Pewnie pomiędzy nagraniami też będę starał się dowiedzieć paru rzeczy, jakieś sobie misje takie zrobić na każdy odcinek, co zamierzam zrobić w tym odcinku i tak dalej, bo to na razie... No, na razie to był odcinek taki tutorialowy dla mnie. <laughs> Nawet pewnie się niczego nie nauczyłem w ciągu tej gry. No. I zobaczymy dalej, jak to będzie. Tak jak mówiłem, teraz planuję jakoś regularniej nagrywać. Zobaczymy, jak to wszystko się rozwinie, czy wam się to wszystko spodoba, ta gra. Znaczy, pewnie się znajdą ludzie, którzy uwielbiają Terrarię. Na razie i dla mnie to jest pozytywne doświadczenie, na pewno. Bardzo mi się to na razie podoba ta gra. Zobaczymy, jak długo będę chciał w nią grać. Ale na pewno zamierzam ją prowadzić. Nie przerywaj mi. No, więc to na razie tyle w tym odcinku. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Oczywiście subskrybujcie i lajkujcie mój kanał. Gorąco do tego zachęcam. I na pewno szykujcie się na nowy content na moim kanale. Więc do zobaczenia, cześć, czołem!